Opinia jednogłośnie pozytywna.
Dziękuję. Komisji Kultury.
Jednogłośnie pozytywna.
Dziękuję. Komisji Strategii.
Opinia jednogłośnie pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki.
27.
27. Uchwała została...
Przepraszam.
Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
Przepraszam bardzo.
Jedna osoba.
26. Przepraszam, 26.
26 za, 0 przeciwnych, 1 wstrzymujący się. Dziękuję. Przechodzimy do punktu. Uchwała została podjęta. Do punktu 4.5. Projekt w sprawie zmiany statutu dzielnicy Karninek. Bardzo proszę pana przewodniczącego Komisji Samorządności o przedstawienie projektu.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Goście. Komisja Samorządności Lokalnej w zakresie swego działania miała współpracę z jednostkami pomocniczymi Rady Miasta, czyli z Radami Dzielnic. Ta współpraca na przestrzeni mijającej kadencji przebiegała w sposób cykliczny, zaplanowany. Rozpoczęliśmy od spotkania z nowo powstałymi radami dzielnic. Rozpoczęliśmy od wsłuchiwania się w ich potrzeby, ich sygnały. Następnie w ostatnim okresie zrobiliśmy podsumowanie tej działalności, spotykając się z wszystkimi zarządami rad dzielnic po to, żeby planowane zmiany w statucie można było wprowadzić w sposób przemyślany, uzgodniony i w zasadzie praktyczny. Proponowana zmiana w statucie odnośnie kadencyjności rad dzielnic jest to właśnie efekt prośby radnych z dzielnic, ale jednocześnie troszeczkę zmiany filozofii, która nam towarzyszyła przez ten okres, a mianowicie zostały zmienione sposoby finansowania rad dzielnic.
Nie tyle przez zmianę stawki kapitacyjnej, ile poprzez wprowadzenie nowych możliwości pozyskiwania środków finansowych poprzez konkursy. To spowodowało, że należałoby wydłużyć kadencję rad dzielnic.
Przepraszam bardzo, tam stoi jakieś urządzenie, które bym prosił, żeby zabrać z sali.
To następne. To przeszkadza w oczy. Tak, to. Tu pan, który robi zdjęcia, porozstawiał to urządzenie.
Trudno.
Drugie mogę ja dam? To byśmy wystawili.
Proszę kontynuować. Dziękuję.
W związku z tym chciałbym przedstawić pierwszy projekt uchwały. On jest przygotowany na podstawie dzielnicy Karwiny. Następne uchwały są takie same. W związku z tym uchwały od 4.5 do 4.26 są takie same, aczkolwiek dotyczą poszczególnych dzielnic. W związku z tym uchwała brzmi następująco. W związku z uchwałą Rady Miasta Gdyni z 22 września 2004 w sprawie statutu dzielnicy Karwiny w załączniku statut dzielnicy wprowadza się następujące zmiany. Paragraf 7 ustęp 2 otrzymuje brzmienie. Kadencja Rady trwa 4 lata, licząc od dnia wyboru. Punkt 2. Paragraf 33 po ustępie drugim dodaje się ustęp 3 i 4 w brzmieniu. Oprócz środków, których umowa w ustępie pierwszym, dzielnica otrzymuje środki na gminne zadania inwestycyjne i remontowe w wysokości określonej w odrębnej uchwale. Punkt 4. Dzielnica może pozyskiwać środki finansowe na realizację projektów w drodze konkursów organizowanych przez miasto. Punkt trzeci. W załączniku nr 2 do statutu pod tytułem Zasady i tryb przeprowadzenia wyborów do Rady Dzielnicy. Paragraf 13 ustęp 1 otrzymuje brzmienie. Wybory do Rady zarządza się nie później niż na 30 dni przed upływem kadencji Rady. Datę wyborów wyznacza się na dzień wolny od pracy przypadającej w ciągu 60 dni po upływie kadencji Rady. Paragraf 22 ustęp 9 otrzymuje.
Brzmienie. Każda zgłoszona lista kandydatów powinna być poparta podpisami co najmniej 50 wyborców stale zamieszkałych w danym okręgu wyborczym. Paragraf drugi. Pierwsze wybory rad dzielnic przeprowadzone według zasad zmienionych niniejszą uchwałą są zarządzone przez prezydenta miasta Gdyni w terminie do dnia 31 grudnia 2010 roku. Punkt drugi. Prezydent w zarządzeniu wyznacza datę wyborów na dzień wolny od pracy przypadający w ciągu 3 miesięcy od daty zarządzenia wyborów, nie wcześniej jednak niż po zakończeniu kadencji rad dzielnic. Punkt paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Proszę o przyjęcie tej uchwały.
Dziękuję bardzo za prezentację. W uzupełnieniu prezentacji pana przewodniczącego chciałbym powiedzieć, że identyczne treści uchwały dotyczą wszystkich dzielnic. I jak sądzę, możemy uznać tę prezentację za tożsamą z tym wszystkim, co można by powiedzieć, włącznie do punktu 4.26. Zgadza się?
Tak.
Dobrze. To przejdziemy teraz do opinii komisji. Proszę o opinię Komisji Statutowej.
4, 5 do 4, 26, 6. Komisja opiniowała pozytywnie.
Dziękuję. Komisji Polityki Gospodarczej.
Strategii Polityki Gospodarczej.
Strategii Polityki Gospodarczej. Proszę.
Jednogłośnie pozytywna we wszystkich projektach uchwał tego typu, 8 głosów za.
Dziękuję bardzo. Czy jakaś komisja jeszcze opiniowała ten projekt? Mieszkaniowa, bardzo proszę.
Również dla wszystkich projektów uchwał zmieniających statuty rad dzielnic opinia pozytywna.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jakaś? Nie widzę. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan radny Mariusz Dębski.
Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, koleżanki i koledzy radni, w swoim wystąpieniu klubowym oczywiście będę również odnosił się do wszystkich projektów uchwał poświęconych zmianom w statutach rad dzielnic. Klub Radnych Platformy Obywatelskiej oczywiście z zadowoleniem przyjął proponowane zmiany, szczególnie że propozycje modyfikacji w zakresie zmniejszenia liczby podpisów koniecznych do zgłoszenia kandydatów do rad dzielnic ze 150 do 50 oraz propozycja wydłużenia kadencji Rady Dzielnicy do 4 pełnych lat to kopia postulatów zgłaszanych przez radnych PO i PiS na sesji w sierpniu 2009 roku. Również planowane zwiększenie środków gminnych przeznaczonych do dyspozycji rad dzielnic na zadania inwestycyjne i remontowe to Inna formuła propozycji zwiększenia środków budżetowych rad dzielnic, którą radni PO postulowali od początku kadencji, w zasadzie przy każdym projekcie uchwały poświęconym wysokości środków na działalność statutową rad dzielnic. Chciałbym wyraźnie podkreślić, że z bardzo dużym zadowoleniem przyjmujemy te zmiany. Cieszymy się, że zostają one wprowadzone. Chciałoby się powiedzieć, lepiej późno niż wcale. Oczywiście zaprezentowany projekt uchwały to poważny krok w kierunku wzmocnienia gdyńskich rad dzielnic. Temat jednak nie został zamknięty. Nadal nie przyjęliśmy projektu uchwały wprowadzającego do porządku obrad Rady Miasta występy przedstawicieli rad dzielnic, którzy mogliby nas zapoznać z sytuacją w dzielnicy i wreszcie sytuacją w samej Radzie. Zgodnie z naszymi postulatami miasto powinno przeznaczyć również środki na kampanie społeczne promujące wybory do rad dzielnic. Ponieważ wybory zbliżają się coraz bliżej, już należy w tej chwili myśleć o wysokości tych środków i formie promocji. Uważam, że jest to dobre zadanie, ciekawe zadanie dla Komisji Samorządności Lokalnej i Bezpieczeństwa. Cały czas kuleje, nie mamy cały czas pomysłu na stworzenie platformy, która mogłaby być miejscem wymiany pomysłów, myśli między poszczególnymi radnymi dzielnic. Przypominam, że na www.gdynia.pl cały czas nie uświadczyliśmy nawet adresów e-mailowych do poszczególnych radnych. Kwestią nierozwiązaną pozostaje forma rekompensaty przez miasto kosztów sprawowania przez radnych swojego mandatu. Należy raz jeszcze poważnie rozważyć możliwość wprowadzenia darmowych przejazdów autobusowych dla radnych dzielnic, czy też zastanowić się nad nowymi formami zmniejszenia kosztów wykonywania mandatu radnego dzielnicy, takich jak zwolnienie z opłat za strefę płatnego parkowania w obszarze funkcjonowania placówek Urzędu Miasta. Takie rozwiązania.